Szanowni inwestorzy, patrzmy na Bitcoina, ponieważ na fali wczorajszych wydarzeń Bitcoin jednak nie wyczesał stop-lossów w strefie 72-74 tysiące dolarów. Co prawda mamy odbicie, jednak Bitcoin nie pokazał wczoraj, że mieliśmy dzień kapitulacji. Taki dzień kapitulacji może wkrótce wystąpić, będziemy to intensywnie obserwować. Dlatego też teraz, kiedy Bitcoin rośnie i próbuje wrócić nad poziom 80 tysięcy dolarów, to jest swoisty sygnał tego, jakie są nastroje przed sesją w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli Bitcoin będzie próbował dalej rosnąć, będzie to dobra wiadomość i będzie sprzyjała temu, żeby i na Wall Street było wzrostowe odbicie. Jeżeli jednak Bitcoin spróbuje spadać i będzie nawrót poniżej poziomu 77 tysięcy dolarów, to na kolejnej fali spadkowej może dojść do takiego czesania stop-lossów, a wydaje się, że w okolicach 73, 72, 74 tysięcy dolarów jest gigantyczna ilość zleceń obronnych. Dlatego też, jeżeli rynek chciałby skapitulować, to najlepiej, gdyby te stop-lossy wyczesać i zakończyć dzień z większym, długim cieniem świecy i w takiej sytuacji zjawisko mogłoby sygnalizować, że jesteśmy bardzo blisko tworzenia lokalnego dołka. Bądźmy przygotowani na taką możliwość, ale oczywiście potrzeba informacji, która znowu doprowadzi do strachu na rynkach finansowych oraz także na Bitcoinie. Na razie takiej nie ma i chyba dzisiaj takiej nie będzie. Pozdrawiam.